No powiem tyle. Symbol stacji Tychy, krótko mówiąc wagony samochodowe na całej części towarowej. To co mogę powiedzieć, to tyle, że pokażę Państwu pociąg, którym jedziemy. Dlaczego zaczynamy z dworca? A to taka ciekawa historia, że jak z reguły z hotelowca wszystko autobusy odchodzą za pięć minut w kierunku dworca, to akurat trafiliśmy na lukę, że jakbyśmy wsiedli nawet w kolejny, to i tak byśmy nie zdążyli. Tylko gościa znajdę. Znajdę gościa. Siódma trzydzieści cztery. Proszę bardzo. Jedziemy właśnie tym w kierunku Zwardonia. Wysiadamy stację przed Zwardoniem, czyli w Lalikach. Tak, w Lalikach. A ja serdecznie zapraszam już na kolejne ujęcie. Czyli wjazd pociągu i tyle. Wjeżdża pociąg dziewięćdziesiąt cztery sto dwadzieścia jeden Sprinter Kiczora do Zwardonia.
Już jest pełny.
My wysiądziemy w Lalikach. No to co, czas na podróż do Lalik. Do zobaczenia na następnym postoju. Odjeżdżamy z Pszczyny. Następny planowany postój Goczałkowice. Kolejne planowane Czechowice-Dziedzice. Na razie pociąg przyspieszony. My zobaczymy się w Bielsku-Białej Głównej. Zapraszam.
Do zobaczenia. Odjeżdżamy z Bielska Białej. Następny planowany postój Bielsko-Biała Lipnik, następnie Bielsko-Biała Leszczyny. My zobaczymy się w Wilkowicach Bystrej.
Nie wiem,
On, on nie lubi takich, e, którzy lubi, lubi niegrzeczne dzieci. Do każdego, do
No.
Na kawę.
Się mega bał.
Odjeżdżamy z Wilkowic Bystrej. Następny planowany Łodygowice. A my zobaczymy się w Żywcu.
Myśmy byli lata temu, nie? Patryk miał, nie tam, ale w podobnej górze. Patryk miał sześć lat. Tak. No i później powiem ci, że było tak długo, żeśmy szli i szli, i szli. No i ja później go brałam na barana i niosłam go na barana. Ale powiem ci, że to, no, z głowy plecak, tak? A tu z tyłu pa, pa,
Ja Kamila na barana.
Patryk, wiesz, osiem lat by się ja go niosłam na barana. Noga trzydzieści pięć, rozmiar.
Yy, a ty jest baran. Nie chcę.
No.
Ty byś później, ja będę
Gdzie byliście?
Będzie tak jak kiedyś. Byłam wszedła, przewróciła się.
No ona, ona musiała się obronić, ale ty zostałeś
Głową o beton.
Opuszczamy stację. Czas na Żywiec.
I dlatego mam taki dziwny duży.
Odjeżdżamy z Żywca. Tam jest sobie maszyna odśnieżna. Przynajmniej tak jest na niej napisane.
No nie wiem, czy grać, czy nie grać.
Następny planowany Radziechowy Wieprz. Następnie Cięcina Dolna. A my zobaczymy się w Cięcinie.
No ja tam pójdę.
Także czas na Cięcinę.
Jeszcze nas tam nie ma.
Tam idziemy. Nie.
Odjeżdżamy z Cięciny. Następny planowany postój Węgierska Górka. Następnie Cisiec. A my zobaczymy się za trzy stacje, czyli w Milówce. Do zobaczenia. O, tam mamy drogę S jeden.
Trzeba było słuchać.
Jak dobrze ogarniam, to tu tak, tu jeszcze w budowie droga S jeden. W budowie.
Ale może kiedyś ją dokończą. Do zobaczenia w Milówce. Odjeżdżamy z Milówki. Następny planowany postój Milówka Zabawa. My zobaczymy się w Rajczy za dwa postoje. Do zobaczenia. Rajcza. Jedziemy sobie i mi się tutaj przypomniało, że następuje zmiana planów. Nie będziemy się widzieć w Rajczy, a w Soli. Także do zobaczenia w Soli. Odjeżdżamy z Soli. Następny planowany postój Sól Kiczora. My zobaczymy się już w Lalikach na wysiadce. Tablica D jeden. Sól jest okej. Lubię sól. Brzmi jak sygnał S jeden stój, ale to sól. No, także do zobaczenia w Lalikach. Laliki. No i tak oto wylądowaliśmy w Lalikach. Pierwszy raz w życiu korzystam z przystanku osobowego w Lalikach. Piękny zakręt, no i zniknie nam pociąg za łukiem. Tu się pożegnamy, a ja zapraszam serdecznie na pierwszą podróż z Lalik, z Lalików do Zwardonia. Zapraszam serdecznie, udajemy się na piechotę do Zwardonia, zajmie nam to około godzinkę, ale peron, mimo że ogólnie cienki i wybetonowana tylko ta część, na której się nie stoi, to bardzo długi. Do zobaczenia. To jest, proszę Państwa, po prostu pięknie.
Laliki właśnie wychodzimy, można tak powiedzieć, z tej takiej części Lalik Górnych, bo my siedliśmy w takiej bardziej, można też, dolnej części tej miejscowości. Teraz poszliśmy w górę, wspinamy się dalej, te wasze piękne widoki zostawiamy tam za sobą i wchodzimy w taki jakiś leśny oddział po to, żeby tam za chwilę dalej i tak znaleźć się w strefie tak bardziej zamieszkałej, ale już jakby po drugiej stronie tego. Tam leci sobie droga S jeden, tam cała dolina, a tu mamy wyciąg narciarski, który nas wiedzie tutaj, to jest chyba Rachowiec, jak dobrze kojarzę. No i jesteśmy w tym miejscu, a całkiem po drugiej stronie szczyt góry ośnieżonej. Co ciekawe jeszcze, także nieźle. No, także tutaj do Rachowca dotarliśmy. No i kontynuujemy naszą podróż dalej, dalej w kierunku Zwardonia. Do zobaczenia. A jeszcze po drodze jest tutaj zbiornik z wodą do potem ośnieżania stoku. Także nieźle. Dobra. My, jak powiedziałem już, podróżujemy dalej w kierunku Zwardonia. Także do zobaczenia na kolejnym ciekawszym momencie podróży. W tym momencie gdzieś tam na dole, za tym lasem, rozciąga się stacja e, w Zwardoniu. E, a my idziemy tam w kierunku tej góry i potem z niej zejdziemy na dół już powoli do Zwardonia. Taki jest plan. Myślę, że wyjdzie. Powinno się wszystko udać sprawnie i jasno. Także zapraszam dalej. Może już się zobaczymy tam na górze, może jeszcze trochę wcześniej. Także do zobaczenia. Widzimy się tak paręset metrów później. Na dole są widoczne perony stacji w Zwardoniu. Także już chwilowo, ja nie wiem, Państwo tu chyba z nami byli. Mam wrażenie kiedyś w odcinku, jak jechaliśmy do Zwardonia.
Jak będę pamiętał, jak go tam podlinkuję gdzieś u góry. No, a my dalej, my dalej się poruszamy, idziemy już coraz bliżej, coraz bliżej. Do zobaczenia. Tutaj już te tereny znamy bardzo dobrze, bo to tutaj właśnie w tamtym odcinku, który gdzieś tam powinien podlinkować u góry. Dzień dobry. Właśnie tam gdzieś mniej więcej około tej szopy schodziliśmy na dół w kierunku stacji Zwardoń, tak trochę na dziko chaszczami. Dzisiaj obchodzimy to wszystko dookoła, bo od Lalik idziemy i schodzimy tak jak wtedy tu przyszliśmy. Jesteśmy tutaj koło takiego schroniska, można powiedzieć. Tutaj przyczepa, platforma, gruz, y, kamienie, hehe. E, no. I jesteśmy chwilę coś przekąsić, a zaraz jak przekąsimy, to zejdziemy dalej na dół w kierunku obiadu, można też powiedzieć. A tutaj kościółek na górce. Zapraszam na kolejne ujęcie. No i zeszliśmy już znowu po przekąsce na dół kawałek i jesteśmy teraz przy pałacyku w Zwardoniu i tu zjemy sobie obiad. A ja się z Państwem żegnam. Zobaczymy się po obiedzie już w drugiej części tej wyprawy, na dru-, w drugim odcinku z tej wyprawy. Zobaczymy się już właśnie po obiedzie, także do zobaczenia Państwu no, w kolejnym odcinku, który nie wiem w, jakim, w jakiej konfiguracji, w jakim czasie będzie względem tego odcinka, ale wiem, że to będzie następny. Do zobaczenia.